Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mam taką książkę, autoportret z listów świętej Edyty Stein. To jest rok 1933-1942. Dokładnie ta książka tak wygląda. I tutaj ja znalazłem jeden z listów świętej Edyty Stein do Elisabeth Dursy. Jest numer listu 663. Ta Elisabeth Dursy była wcześniej uczennicą Edyty Stein, natomiast później ona wstąpiła do Karmelu, tak jak i Edyta Stein. No i tutaj Edyta Stein właśnie w tym liście zwraca się do Elisabeth Dursy. I chcę przeczytać ten list i swoje tutaj wyjaśnienie na właśnie temat tego listu. A więc nie można się samemu wprowadzić w stan spokoju. Jest to sprawa Boga. Święta Matka i święty Ojciec Jan, czyli Święta Matka to jest święta Teresa z Avila, a święty Ojciec Jan to jest święty Jan od Krzyża. Mówią wszak, że nie powinno się rezygnować z kontemplacji. Aby jednak kontemplacja była owocna, trzeba podać duchowi odpowiednią strawę, która będzie zależna od predyspozycji i stopnia formacji. Sądzę jednak, że tak jest pożytecznie, gdy nie szuka się już niczego więcej poza zjednoczeniem z Bogiem i pozwala się rzeczywiście we wszystkim kierować Duchowi Bożemu. Pragnienie podniet szybko ustanie i ustąpi miejsca spokojowi oraz prostocie. Dla kultury duchowej w czysto naturalnym sensie Karmel nie wydaje mi się właściwym miejscem. Wolą Bożą jest nasze uświęcenie. Jeżeli nie będziemy świętymi, będziemy Bogu winni to, do czego nas stworzył. A to na pewno nie jest obojętne. Wszystko sprowadza się do tego, aby uzyskać jasność, co jest dla nas wolą Bożą. Twoją główną troską powinno być to, żeby łączność ze Zbawicielem została uczciwie zachowana. To, że nie jest to łatwe, że nie należy patrzeć na prawo ani na lewo, wiem przecież z własnego doświadczenia. Jeżeli tylko człowiek pojął, że jest to zadanie i próbuje ciągle na nowo patrzeć prosto, jak igła w kompasie, to wiele już osiągnął. Przede wszystkim powinniśmy zawsze prosić, aby Pan uczynił nas wolnymi, gdyż my sami tak mało możemy. Poznanie i asceza, do których inspiruje nas Duch Święty, z pewnością nie są opatrzną formą zajmowania się samym sobą. To jest właśnie list świętej Edyty Stein do Elisabeth Dursy. No i tutaj ja go tak troszeczkę stwierdziłem, troszeczkę go streściłem. Stan spokoju, czyli tu jest myślnik kontemplacja. Kontemplacja jest to jednoczenie się z Bogiem podczas modlitwy poza czasem. Czyli kiedy na przykład modlimy się czterema częściami różańca, czas po części staje w miejscu dla nas. I wtedy ta półtora godzinna modlitwa trwa dla nas 20 minut. Kiedy tak się dzieje, to my czujemy, że chcemy się dalej modlić, ponieważ nie odczuwaliśmy tego czasu rzeczywistego modlitwy. Bóg jest poza czasem i podczas głębokiego zjednoczenia się z Nim w modlitwie On sam przenosi nas poza czas rzeczywisty. Nie jest to zależne od nas. Jedynie wola nasza musi być na tak. Czyli musimy chcieć się całkowicie oddać Bogu. Teraz strawą dla ducha. Aby kontemplacja była owocna, jak pisze Edyta Stein, jest rozważanie tajemnic różańca. Czyli ta strawa dla ducha to jest rozważanie danych tajemnic różańca, którymi się modlimy. I tutaj na przykład piękny obraz mi przychodzi do głowy tajemnicy ofiarowania Pana Jezusa w świątyni. To jest takie moje doświadczenie. Kiedy to ja się właśnie tą tajemnicą modliłem i tutaj akurat zacząłem po prostu ją rozważać w ten sposób, że to jest akurat o to chodzi, że kiedy Józef z Maryją przynoszą Jezusa i ofiarują go w świątyni Bogu, nie? I tutaj zacząłem rozważać tą tajemnicę i wyobrażać sobie siebie, że ja stoję z Matką Bożą, trzymam Jezusa w ręku i ofiarujemy razem Pana Jezusa w świątyni. Czyli to właśnie to przez to, że ja tą po prostu tajemnicę w ten sposób zacząłem sobie wyobrażać, to wtedy jakby zacząłem doświadczać miłości Matki Bożej, nie? I to jest właśnie ta strawa dla ducha. I tu jest właśnie to połączenie, że strawa dla ducha, aby kontemplacja była owocna, jak pisze Edyta Stein, jest właśnie rozważanie tych tajemnic po prostu różańca. Czyli to zaowocowało jakby dodatkowo, że znika ten czas, czyli odmawianie tych czterech części różańca, czyli wydaje nam się, że no dosłownie jakbyśmy odmówili jedną część, no i dodatkowo, jeżeli wchodzimy w obraz, w rozważenie danej tajemnicy, nawet tak jak ja tu to przedstawiam, że może to być po swojemu, nie? Że na przykład my stoimy z Matką Bożą i ofiarujemy Pana Jezusa, wtedy to jest też oczywiście łaska Boża, możemy być dotknięci wewnątrz po prostu miłością. Czyli to tutaj właśnie w ten sposób chciałem to przekazać, nie? I tutaj następny temat, o czym pisze w liście Edyta Stein, to jest pragnienie podniet. Szybko ustaje i ustąpi miejsca spokojowi oraz prostocie. Podczas modlitwy czasami Bóg nas obdarowuje różnymi przyjemnościami. Czyli tu pisze o tym, bo tu jest cudzysłowie, o tym pragnieniu podniet, które odczuwamy na ciele. Jest to rodzaj pieszczot dziecka, które znajduje się w rękach kochającego Ojca. Rodzi się w nas również pragnienie tych właśnie dotyków Boga. Czyli później jakby my brakuje nam tego i my chcemy właśnie tych dotyków, tych pieszczot, tych właśnie tej delikatności po prostu od Boga, tych odczuć takich, nie? I tutaj, jak pisze święta Edyta Stein, że to pragnienie szybko ustaje i ustępuje miejsca spokojowi oraz prostocie. Czyli to przemija.
Ale tutaj co ja zauważam, tutaj pragnę napisać, że szukanie tych przyjemności nie jest do końca bezpieczne, ponieważ często pod nie podszywa się szatan. Kiedy to jest sprawka szatana, wtedy to już nie jest dotyk Boga Ojca, tylko atak podnietami pożądliwości, co często może prowadzić do grzechu nieczystości. Czyli takie rozróżnienie. Jeżeli to jest dotyk Boga, to te odczucia są miłe i przyjemne dla człowieka. Natomiast jeżeli to jest atak złego ducha, to one jedynie mają kierunek po prostu pożądliwości i tak jak tu pisze, że prowadzi to do grzechu nieczystości, czyli taka jest różnica. Edyta pisze: sądzę jednak, że tak jest pożytecznie, gdy nie szuka się już niczego więcej poza zjednoczeniem z Bogiem i pozwala się rzeczywiście we wszystkim kierować Duchowi Bożemu. No i ja uważam to za najważniejsze, co chce nam święta Edyta Stein przekazać. Czyli to, żeby się jednoczyć z Bogiem i pozwalać się kierować Duchowi Bożemu we wszystkim. Czyli w tym momencie my po prostu wchodzimy już na tą drogę Boga, odkrywamy swoje powołanie i kroczymy powoli, powoli tą drogą dokładnie, którą Bóg ma dla nas. Właśnie tą podstawą jest to zjednoczenie się z Bogiem. Ja to określiłem, że to jest właśnie serce. Jest to, do czego powinniśmy dążyć. I to wyraźnie pokazuje nam Edyta Stein, właśnie tutaj też w liście do Elisabeth Dursy, no i też wiedzy krzyża o tym zjednoczeniu z Bogiem pisze. Także dziękuję i pozdrawiam.